Witam. Takie uaktualnienie. Ten sprzęt ostatnio był u nas na warsztacie. Jest znowu. Wrócił, bo nie chodzi. Dlaczego nie chodzi? Nie patrzyłem jeszcze do niego, ale narracja jest taka, że brakło paliwa, czyli jechał do końca, brakło paliwa, nawet jak wlali paliwo, tak sprzęt nie odpala. No co, będziemy coś szukać okolice układu paliwowego, tak myślę. No widzę mniej więcej związek, podejrzewam, co by mogło się tam stać. Nie będzie to taki normalny odcinek, tylko gdzieś tam go jakoś wrzucę jako uzupełnienie do tego starego, bo wydaje mi się, że tu za wiele pracy nie będzie. Dobrałem się do świecy. Świeca sucha. Tak wygląda. Idę ją wyczyścić, no i dobieram się do gaźnika. Wkręcę świecę, ale przed tym jeszcze sprawdzę, czy zaworek, czy kranik podciśnieniowy, może tak, czy kranik podciśnieniowy puszcza paliwo. Kranik sprawdziłem, pracuje. Pamiętajcie, żeby sprawdzić kranik, musi być wkręcona świeca, bo jak nie będzie ciśnienia, to i nie będzie podciśnienia. Próbujemy. Coś próbuję. Dobra, wyjeżdżamy gaźnikiem. Jest zatkany gaźnik na 90%, że to będzie zatkany gaźnik. Gaźnik mamy wsadzony, wyczyszczony już. Jeszcze zaglądam do zaworów. Nie wiem, czy licznik chodzi, ale dzwoniłem do właścicielki, powiedziała, że już zrobiła około 100 km. Na pewno zalecałem takie wymiany oleju przy 100 km, około 100 km, no i regulację zaworów. Czyli sprawdzamy zawory. Dobra, skuter odpalił. Zawory lekko podregulowałem. W sumie to tak na upartego nie trzeba było ruszać. Co dalej? Olej spuszczony, jak widzicie. Trzeba wlać świeży.
Co było przyczyną? Główną usterką było zatkanie gaźnika. Nie pykło tam coś. Znaczy nie pykło. Musi być syf w baku. Było wyjeżdżone do końca, zastał syf na gaźnik. Trochę kranik był przytkany, trochę gaźnik. Zobaczymy, czy ten kranik będzie żył, czy nie. Wiecie co, miał być krótki film, ale jest następny dzień rano. Doszła nam do wymiany jeszcze linka prędkościomierza, chyba linka, bo prędkościomierz nie chodzi. Za chwilę się za to zabieram. Jest teraz plus 10 stopni na warsztacie. Próba odpalenia. Dobra, jest ok. Wczoraj jeszcze Bentix coś wariował, ale dzisiaj się uspokoił. Muszę skonsultować z panią, czy jeszcze ten Bentix zmienić, bo niekiedy się nie zazębia dobrze. Zabieram się za linkę. Chyba linkę. Licznik chodzi, nie trzeba było nic wymieniać. Znaczy można by tą linkę wymienić, tylko no mniejsza o to, nie wymieniamy linki. Była odkręcona tutaj od góry licznika. Nie wiem, raczej sama się nie odkręciła, ktoś odkręcił, nie zakręcił, czyli składamy i będzie gotowy. Dobra, linka założona. Musiałem jeszcze raz rozkręcić przód, bo kierunkowskazy świeciły. Wyciągłem w kostkę, nasmarowałem, włożyłem z powrotem i kierunkowskazy już mrugają. Wymienię jeszcze ten Bentix na wszelki wypadek, bo jak jest zimny, to niekiedy lubi, no nie trybi. Wymienię, no i będzie gotowy. Nie, normalnie to jest szok. Patrzcie. Co tu się nawyrabiało? O co to tu w tym wszystkim chodzi? Ja nie wiem. Dodatkowa robota. Idę do SMS-ów. Idę patrzeć, co myśmy tu ostatnio robili, bo coś mi się tu nie podoba. Trochę się wyjaśniło z tym paskiem.
Widzicie? Czyli wymieniamy jeszcze korektor momentu obrotowego i cały sprzęgło. On po prostu chodzi, on jest luźny. No niestety. Dobra, wyciągłem. Patrzcie, co się stało. Widzicie? Do wyrzucenia. Zużyty. Zabieram się za mycie i składamy. Miał być króciutki film, że tak powiem, taka poprawka skutera. Okazało się, że brakło w nim paliwa, to wiedziałem, bo mi powiedzieli, że brakło w nim paliwa. Byłem przygotowany na czyszczenie gaźnika, no i oczyszczenie układu paliwowego, no jak zawsze. Wyczyściłem gaźnik, wymieniłem filtr, przepłukałem zaworek podciśnieniowy, czyli kranik podciśnieniowy. Gaźnik nie chodzi tak jak chodził za pierwszym razem, coś mu tam brakuje. Znaczy jeszcze chodzi. Myślę, że powinien trochę jeszcze pożyć. Przepuszczał trochę Bendix, mówię, a zmienię też, nie? Zobaczę tam. No i po ściągnięciu okazało się, że jest zerwany pasek, czyli i tak by nie pojechał, i tak by nie pojechał. Zawsze, zawsze robię jazdę próbną, czyli na tą jazdę próbną by nie pojechał, tylko po prostu bym rozbierał go. I tak, i tak. Było uszkodzone, no w sumie no nie tyle sprzęgło, co korektor momentu obrotowego. Jeden talerz był zużyty, blokował się. Nie może tak być, dlatego też pewnie wywalił pasek. Ten skuter stał długo, myślę, że około roku stał nieużywany, to też mogło się przyczynić do awarii tego paska. Przed jazdą taką testową, taką już miałem jechać wczoraj wieczorem, wczoraj o 18 miałem się jechać, nim przejechać. Dostałem jeszcze SMS-a takiego, żeby zobaczyć do licznika, bo nie chodzi. Stawiałem na linkę, okazało się, że linka nie była w ogóle wkręcona do licznika, ktoś tam coś widziałem, izolował taśmą, zapomniał linki wkręcić. No, miało być szybko, zrobiło się trochę pracy. Kilka godzin przy nim trzeba było spędzić. No, ale teraz już powinien być sprawny. Subki, lajki, komentujcie, co myślicie. Wpadajcie na naszego Facebooka, tam jest zawsze na bieżąco, co robimy. I tyle. Pozdrawiam.